Siemano, dzisiaj pokażę wam, jak zagrać w grę na swoim telefonie, gdy nie macie internetu ani żadnych innych ściągniętych. Więc tak, żeby wszystko dokładnie zrobić, musimy przejść w ustawienia. Trzeba mieć telefon z systemem lolipop. Wchodzimy w informacje o urządzeniu, potem klikamy dużo razy w wersję systemu Android. No i tak, pojawia nam się taki lizaczek. Możemy nim zmieniać kolorki. Naciskamy sobie, zmieniamy kolorki kilka razy. I potem, jak już pozmienialiśmy sobie trochę tych kolorków, to przytrzymujemy ekran i wychodzi nam takie coś. Jak sobie będziemy tak naciskać, to zacznie się nasza gra. Flappy Android. Ale ona jest bardzo trudna, więc trzeba bardzo, bardzo szybko naciskać i bardzo delikatnie, żeby bardzo nisko skakać, bo jak naciśniecie mocno, to wam się nie uda tego przejść. Mój rekord to dziesięć, zaraz wam pokażę, jeśli nie wierzycie. Proszę, dziesięć, widzicie? No dobra. No więc tak, to by było na tyle. Na razie.